Jana Brzechwy, wiersze dla dzieci.
Pętliczek, pętliczek, czerwony stoliczek, a na tym stoliczku pleciony koszyczek.
W koszyczku jabłuszko, w jabłuszku robaczek, a na tym robaczku zielony kubreczek. Powiada robaczek.
I dziadek, i babka, i ojciec, i matka jadali wciąż jabłka, a ja już nie mogę, już dosyć, już basta. Mam chęć na bewsztyczek.
I poszedł do miasta.
Szedł tydzień, a jednak nie zmienił zamiaru. Gdy znalazł się w mieście, poleciał do baru.
Są w barach, wiadomo, zwyczaje utarte. Podchodzi doń kelner, podaje mu kartę.
A w karcie okropność. Przyznacie to sami, jest zupa jabłkowa i knedle z jabłkami, duszone są jabłka, pieczone są jabłka i z jabłek szarlotka i kompot i babka.
No widzisz, robaczku, i gdzie twój bewsztyczek?
Pętliczek, pętliczek, czerwony stoliczek.
Szła z targu kokoszka smakoszka. Spotkała ją pewna kumoszka.
Co widzę? Wątróbka, ozorek. Ja do ust tych rzeczy nie biorę.
Kura na to.
Kutku tak, a ja owszem, a ja tak. No co też paniusia powiada, a taka na przykład rolada, toż nie ma w niej nic oprócz sedła. Już ja bym rolady nie jadła.
Kura na to.
Kutku tak, a ja owszem, a ja tak. Lub weźmy, powiedzmy, makaron, czy gulasz, czy rybę na szaro, czy jakieś Tam flaki z olejem. O nie, takich potraw ja nie jem.
Hura na to!
Kutku tak, a ja owszem, a ja tak.
Są ludzie, paniusiu kochana, co jajka już jedzą od rana. Nie dla mnie są takie rozkosze, bo jajek po prostu nie znoszę.
Hura na to!
Kutku tak, a ja owszem, a ja tak.
Proszę pana, pewna kwoka traktowała świat z wysoka i mówiła z przekonaniem.
Grunt to dobre wychowanie.
Zaprosiła raz więc gości, by nauczyć ich grzeczności.
Pierwszy osioł wszedł, lecz przy tym w progu garnek stłukł kopytem.
Kwoka wielki krzyk podniosła.
Widział kto takiego osła?
Przyszła krowa, tuż za progiem zbiła szybę lewym rogiem. Kwoka gniewna i surowa zawołała.
A to krowa.
Przyszła świnia prosto z błota. Kwoka złości się i miota.
Co też pani tu wyczynia, tak nabłocić? A to świnia.
Przyszedł baran, chciał na grzędzie siąść cichutko w drugim rzędzie. Grzęda pękła.
Kwoka wściekła, coś o łbie baranim rzekła i dodała.
Próżne słowa. Takich nikt już nie wychowa. Trudno. Wszyscy się wynoście.
No i poszli sobie goście. Czy ta kwoka, proszę pana, była dobrze wychowana?
Po podwórku chodzą kaczki, wszystkie bose nieboraczki.
A w dodatku nieodziane. To są rzeczy niesłychane.
Choć serdaczek, choć kubraczek mógłby znaleźć się dla kaczek, a na nogi jakieś kapce, a na głowy choć po czapce.
Bo to zima akurat. Chwycił mróz i śnieg już spadł.
Poszły kaczki do krawcowej.
Chcemy mieć kubraczki nowe. Zimno wszystkim nam szalenie.
Pani przyjmie zamówienie.
Lecz uwzględnić pani raczy, że to ma być fason kaczy.
Tu zakładka, a tu szlaczek. To jest coś w sam raz dla kaczek.
Krój warszawski, bądź co bądź.
Zechce pani miarę zdjąć?
Potem kaczki na Królewskiej odszukały zakład szewski i już pierwsza kaczka kwacze.
Pan nam zrobi kapce kacze.
Takie małe, zgrabne kapce.
By na małej kaczej łapce Należycie się trzymały.
I na sprzączki zapinały.
Odrzekł szewc, bo nie był leń.
Zrobię kapce w jeden dzień.
Już nazajutrz poszły kaczki do krawcowej po kubraczki.
I po kapce na królewską, ale wpadły w pasję szewską.
Szewc zażądał 5000, a krawcowa jeszcze więcej.
Bez pieniędzy, drogie panie, dzisiaj nic się nie dostanie. Zapytajcie zresztą dam, one to powiedzą wam.
Kaczki kwaczą i tłumaczą.
Pieniądz nie jest rzeczą kaczą. Żadna z nas się nie bogaci.
Nam za jajka nikt nie płaci.
Ale na to szewc z krawcową powtórzyli słowo w słowo to, co przedtem.
Drogie panie, darmo nic się nie dostanie.
Z tej przyczyny kaczy lud jest ubrany tak jak wprzód.
A tu zima akurat, chwycił mróz i śnieg już spadł.
Nad rzeczką, opodal krzaczka, mieszkała kaczka dziwaczka.
Lecz zamiast trzymać się rzeczki, robiła piesze wycieczki.
Raz poszła więc do fryzjera.
Poproszę o kilo sera.
Tuż obok była apteka.
Poproszę mleka, 5 deka.
Z apteki poszła do praczki kupować pocztowe znaczki.
Gryzły się kaczki okropnie.
A niech tę kaczkę gęś kopnie.
Znosiła jaja na twardo.
I miała czubek z kokardą.
A przy tym na przekór kaczkom czesała się wykałaczką.
Kupiła raz maczku paczkę, by pisać list drobnym maczkiem.
Zjadając tasiemkę starą, mówiła, że to makaron.
A gdy połknęła 2 złote, mówiła, że odda potem.
Martwiły się inne kaczki.
Co będzie z takiej dziwaczki?
Aż wreszcie znalazł się kupiec.
Na obiad można ją upiec.
Pan kucharz kaczkę starannie piekł jak należy w brytwannie.
Lecz zdębiał obiad podając.
Bo z kaczki zrobił się zając, w dodatku cały w buraczkach.
Taka to była dziwaczka.
Rozmawiała gęś z prosięciem, bardzo głośno i z przejęciem.
Smutno samej żyć na świecie, a po drugie i po trzecie, jeśli cenisz wdzięki gęsie, jak najprędzej ze mną żeń się.
Prosię na to.
Miła gąsko.
Głowę nieco masz za wąską, trochę masz za długą szyję i zupełnie inny ryjek. Niechaj ciebie to nie rani, lecz jesteśmy niedobrani.
A gęś znowu.
Cóż, mój drogi, popatrz, ty masz cztery nogi, nie masz pierza, nie masz dzioba, ale mnie się to podoba.
Prosiak skłonił się uprzejmie.
Inny tak się tym nie przejmie, a ja owszem, bo zauważ, że ja chodzę, a ty fruwasz. Jak dogonić zdołam ciebie, gdy szybować będziesz w niebie?
Na to gęś odpowie znowu.
Domowego jestem chowu, fruwam raz na 6 miesięcy, żeby nie tyć i nic więcej.
Na to prosię znów odpowie.
Muszę dbać o swoje zdrowie, ty się kąpiesz nieustannie, ty byś chciała mieszkać w wannie. Ja zaś, jeśli chodzi o to, właśnie bardzo lubię błoto.
Tutaj gęś już miała dosyć.
Nie zamierzam ciebie prosić.
I dodała z żalem w głosie.
Teraz wiem, że jesteś prosie.
Kto z kim przestaje, takim się staje.
Na pewno znacie te obyczaje.
Bocian po deszczu człapał piechotą.
Bo lubi nogi zanurzać w błoto.
Świnia podobne miewa słabostki i chętnie w błoto włazi po kostki.
Bocian odwiedzał świnie z ochotą. Plaskał i mlaskał.
Złoto jak złoto.
Ona do niego szła przy sobocie, żeby jej pomógł nurzać się w błocie, kwiczała.
Dzięki, dzięki stokrotne. Bardzo mi służą kąpiele błotne.
Tak spotykali się wciąż na zmianę.
Bocian ze świnią,
Świnia z bocianem.
Lecz minął okres pierwszych uniesień.
Powiało chłodem, nastała jesień.
I bocian starym swoim zwyczajem właśnie zamierzał rozstać się z krajem.
Wtem wpadła świnia zirytowana.
To w błocie byłam dobra dla pana, w błocie, w kałuży i nawet w bagnie, a teraz pan mnie porzucić pragnie? Niech pan pomyśli, co pan wyczynia!
Odrzecze bocian.
Wiem, jestem świnia. Kto z kim przestaje, takim się staje.
Rzekł i odleciał w dalekie kraje.
Pewna żaba była słaba, więc przychodzi do doktora i powiada, że jest chora.
Doktor włożył okulary, bo już był cokolwiek stary.
Potem ją dokładnie zbadał, no i wreszcie tak powiada.
Pani zanadto się poci. Niech pani unika wilgoci. Niech pani się czasem nie kąpie, niech pani nie siada przy pompie. Niech pani deszczu unika, niech pani nie pływa w strumykach, niech pani wody nie pija, niech pani kałuże omija. Niech pani nie myje się z rana, niech pani kochana, na siebie chucha i dmucha, bo pani musi być sucha.
Wraca żaba od doktora, myśli sobie.
Jestem chora. A doktora chora słucha? Mam być sucha. Będę sucha.
Leczyła się żaba, leczyła.
Suszyła się długo, suszyła.
Aż wyschła tak, że po troszku została z niej garstka proszku.
A doktor drapie się w ucho.
Nie uszło jej to na sucho. Ryby, żaby i raki raz wpadły na pomysł taki, żeby opuścić staw, siąść pod drzewem i zacząć zarabiać śpiewem.
No ale cóż, kiedy ryby śpiewały tylko na niby.
Żaby na aby, aby.
A rak byle jak.
Karp wydał żałośnie skrzele.
Słuchajcie mnie, przyjaciele, mam sposób zupełnie prosty. Zacznijmy budować mosty.
No ale cóż, kiedy ryby budowały tylko na niby.
Żaby na aby, aby.
A rak byle jak.
Rak wtedy rzecze.
Rodacy, musimy się wziąć do pracy. Mam pomysł zupełnie nowy. Zacznijmy kuć podkowy.
No ale cóż, kiedy ryby kuły tylko na niby.
Żaby na aby, aby.
A rak byle jak.
Przykro było żurawiowi, że samotnie ryby łowi.
Patrzył. Czapla na wysepce wdzięcznie z błota wodę chłepce. Rzecze do niej zachwycony.
Piękna czaplo, szukam żony. Będę kochał ciebie, wierz mi, więc czym prędzej się pobierzmy.
Czapla piórka swe poprawia.
Nie chcę męża mieć żurawia.
Poszedł żuraw obrażony.
Trudno, będę żył bez żony.
A już czapla myśli sobie.
A czy właściwie dobrze robię, skoro żuraw tak namawia? Chyba wyjdę za żurawia.
Pomyślała, poczłapała, do żurawia zapukała.
Żuraw łykał żurawinę, więc miał bardzo kwaśną minę.
Przyszłam spełnić twe życzenie.
Teraz ja się nie ożenię, niepotrzebnie pani Papla. Żegnam panią, pani Czapla.
Poszła czapla obrażona.
Żuraw myśli.
Co za żona. Chyba pójdę i przeproszę.
Włożył czapkę, wdział kalosze.
I do czapli znowu puka.
Czego pan tu u mnie szuka?
Chcę się żenić.
Pan na męża? Po co pan się nadwyręża? Szkoda było pańskiej drogi, drogi panie laskonogi.
Poszedł żuraw obrażony.
Trudno, będę żył bez żony.
A już czapla myśli.
Szkoda, wszak nie jestem taka młoda. Żuraw prośby wciąż ponawia. Chyba wyjdę za żurawia.
W piękne piórka się przybrała, do żurawia poczłapała.
Tak już chodzą lata długie.
Jedno chce,
To nie chce drugie.
Chodzą wciąż tą samą drogą, ale pobrać się nie mogą.